W Europie Wschodniej. Pułkowniku, pańskim dzisiejszym zadaniem jest obrona bazy wojskowej Fort Lewski. Nie możemy pozwolić na to, żeby wróg zajął tę bazę. Równie dobrze moglibyśmy dać mu do ręki nabity pistolet. Pański przeciwnik to ponownie pułkownik Antonio Maldini z czwartej desantowej grupy bojowej. Na pewno pamięta pana z poprzedniego spotkania, kiedy pozamiatał nim pan podłogi. Proszę to powtórzyć, a może wreszcie się czegoś nauczy. Wojna idzie po naszej myśli, pułkowniku, i ma tak pozostać. Niech pan dzisiaj zwycięży. Bez odbioru.
Koniczyna ma zielone światło. Ruszamy. Oddziały zbliżają się do strefy lądowania. Wszystkie stacje zidentyfikowane na radarze.
Zabezpieczyć stację, sir. Zrozumiałem.
Jednostki wchodzą na teren bitwy.
Dziedzic, zgłaszam się. Wszystkie systemy działają. Tu tarcza. Wszystkie drużyny gotowe.
Tu tyr. Kombiaki na ziemi.
All this walking makes me need to drop one.
Masz absolutną rację.
Te transportowe polsuty są niezłe, człowieku.
Uzupełnienia gotowe do desantu.
Zająć stację. Tak jest.
Wiesz o tym, stary.
Wyruszamy,
Jednostki lecą do strefy lądowania.
sir.
Dziedzic. Wszystkie systemy działają.
Widzimy pluton strzelców Enforcers.
Turysta, zgłaszam się. Dotarliśmy na pozycję.
Dziedzic, zgłaszam się.
Tajpan, zgłaszam się. Tajpan, zgłaszam się. Wszystkie śmigłowce w powietrzu. Zaatakować wroga. Potwierdzam.
Widzimy wozy bojowe piechoty AE. By dostarczyć uzupełnienie. Jednostki wchodzą na teren bitwy.
Tarcza, zgłaszam się. Zajmujemy stację.
Widzimy saperów Enforcers.
Tu Tajpan. Wiatrak dostał. Wiatrak dostał.
Proszę sprawdzić punkt Whisky. Jednostki lecą do strefy lądowania.
Mówi Baldur. Schwarzkopfy gotowe do akcji.
Tak jest, sir. Rozwalić ich.
Wyruszamy, sir.
Proszę sprawdzić punkt Zulu. Stacja została zabezpieczona.
Jak już się zacznie, wrzynacie się w nich i nie przestajecie rżnąć.
Tak jest, sir.
Tu Tajpan. Zostajemy na pozycji.
Tak jest, sir. Łapiemy stopa.
Tarcza, zgłaszam się. Wszystkie drużyny gotowe.
Proszę sprawdzić punkt Whisky. Stacja oznaczona jako wysunięta SL.
Tu Loki. Heloty na ziemi. Tabor, zgłaszam się. Oddział w pełnej sile bojowej. Wszyscy w środku.
Mówi trębacz. PT-6 dostarczony.
Proszę sprawdzić punkt Zulu.
Jesteśmy zbawieniem dla tych żołnierzy.
PD-6 Rottweilery na pozycji.
Tu tarcza.
Proszę sprawdzić punkt Bravo. Wróg zajął stację.
Hej, Pedro! Witamy na korridzie!
Tak jest, sir. Wyruszamy.
Leżeć!
Proszę sprawdzić oddział 5.
Leżeć było!
Zostaną zmiażdżeni.
Wrogowie stracili jedną drużynę.
Turysta, zgłaszam się. Dotarliśmy na pozycję.
Tarcza, zgłaszam się. Wrogowie stracili dwie drużyny. Tu tarcza.
Rozsmarowujemy ich po ścianach!
Tak jest. Zaczynamy atak.
Jednostki wchodzą na teren bitwy.
Zająć stację. Tak jest. Straciliśmy jedną drużynę. Maczuga, zgłaszam się. Wszystkie maszyny gotowe do akcji.
Turysta, zgłaszam się. Wszystkie maszyny gotowe.
Sektor centralny. Widzimy pluton strzelców Enforcers. Wrogowie wyeliminowani. Proszę sprawdzić punkt Delta. Zabezpieczony.
Tu Tabor. Pozycje zajęte.
Tu Maczuga. Pojazd zniszczony, sir.
Tu Tabor. Wszyscy w środku.
Proszę sprawdzić punkt Lima. Stacja zabezpieczona.
Strzeliwuje.
Widzimy.
Potwierdzam. Wysadzać.
Tu tarcza. Mocno dostaliśmy, sir. Maczuga, zgłaszam się. Wszystkie maszyny gotowe do akcji.
Czas powyżynać tych
Wykonuję rozkaz.
Mamy kilka jednostek gotowych do desantu.
Artyleria ostrzeliwuje nasze pozycje.
Proszę sprawdzić sektor centralny. Widzimy żołnierzy Armii Europejskiej.
Zajmujemy się tym. Tak jest. System namierzania działa. Turysta, zgłaszam się. Dotarliśmy na pozycję. Potwierdzam. Oderwać się.
Maczuga, zgłaszam się. Jesteśmy na pozycji.
Widzimy zestawy artyleryjskie Łowca.
Tu Maczuga. Artyleria ostrzeliwuje nasze pozycje. Maczuga, zgłaszam się.
Tu Tajpan. Wrogowie ponoszą straty.
Atakujemy przeciwnika.
Tu turysta.
Tak jest. Zabezpieczyć stację.
Tajpan, zgłaszam się.
Maczuga, zgłaszam się.
Sektor centralny. Wrogowie wyeliminowani.
Zaatakować wrogów. Tak jest, sir. Okej, paskudnie blisko naszych.
Tabor. Sir, zabezpieczam stację.
Tu rakieta. Straciliśmy pojazd.
Sektor centralny. Wrogowie zneutralizowani.
Tu rakieta. Straciliśmy pojazd.
Proszę sprawdzić oddział 8. Tracą efektywność.
Rozbijają nas! Spróbujemy.
Nie trafić swoich.
Proszę sprawdzić sektor centralny. Wróg zniszczony.
O rany. Potwierdzam.
Tu maczuga. Wycofujemy się. Tarcza, zgłaszam się. Mocno dostaliśmy, sir.
To nie czas na przerwę, rozumiecie? Jest jeszcze dużo do zrobienia.
Tak jest.
Tu tabor. Oddział w pełnej sile bojowej.
Proszę sprawdzić. Sprawdzić punkt Lima. Stacja oznaczona jako wysunięta strefa lądowania.
Zabezpieczać cały teren wokół oddziału. Zawsze.
Tajpan, zgłaszam się. Straciliśmy jeden śmigłowiec.
Sektor północno-zachodni. Widzimy pluton strzelców Enforcers.
Nie studiuję zabijania.
Kolczatka, zrozumiałem.
O tak.
Proszę sprawdzić oddział 5. Zostaną zmiażdżeni.
Tajpan, zgłaszam się. Zostajemy na pozycji. Tajpan, zgłaszam się. Tak jest, wycofujemy się. Zestrzelili następny wiatrak. Tak jest, ruszamy. Tak jest, wycofujemy się.
Tabor, zgłaszam się. Kolczatka rozłożona.
Maczuga, zgłaszam się. Straciliśmy jedną maszynę.
Proszę sprawdzić punkt Lima. PD-6 Rottweilery na pozycji.
Tak jest, sir. Łapiemy stopa.
Jednostki wchodzą na teren bitwy. Osiągnięto maksymalną liczbę oddziałów.
Żeby cię ta ambicja kiedyś w tyłek nie ugryzła.
Rozkaz. Wyruszamy. Tu tarcza. Mocno dostaliśmy, sir.
Tu Czerpak. Saperzy wyładowani. Tak jest, sir. Oczywiście. Tu turysta. Ruszamy, sir.
Proszę sprawdzić sektor północny. Widzimy grenadierów Enforcers.
Palec, zgłaszam się. Zaczynamy ostrzał.
Maczuga, zgłaszam się.
Są na teren bitwy. Osiągnięto maksymalną liczbę oddziałów.
Dwa pojazdy zniszczone. Wycofać się. Tak jest, sir. Tu tarcza. Zajmujemy tę stację, sir.
Sektor północny. Widzimy transportowce Borsów. Proszę sprawdzić oddział 6. Wydałam rozkaz ewakuacji.
Tu Czerpak. Lecimy w stronę punktu ewakuacyjnego. Tu śmieciarka. Saperzy wyładowani.
Ruletka, zgłaszam się.
Nie chcę dzisiaj widzieć żadnych głupich wpadek, jasne?
Wszystkie drużyny gotowe. Zrozumiano, wyruszamy.
Tabor, zgłaszam się. Jesteśmy pod ostrzałem i bez osłony.
Tu tarcza.
Tabor, zgłaszam się. Oddział w pełnej sile bojowej. Walec. Zaczynamy ostrzał.
Turysta, zgłaszam się.
Tu Czerpak. Załadowaliśmy rannych. Ruszamy.
Proszę sprawdzić oddział 3. Otrzymali solidne lanie. Proszę sprawdzić punkt Bravo. Stacja została zabezpieczona. Proszę sprawdzić punkt Zulu. Impuls wyłączył stację. Sektor północny. Wrogowie zneutralizowani.
Tu Czerpak. Wieziemy na...
Mostki wchodzą na teren bitwy. Osiągnięto maksymalną liczbę oddziałów.
Tu Tabor! Jesteśmy mocno przetrzebieni!
Poradzimy sobie ze wszystkim!
Proszę sprawdzić punkt Sierra.
Skoncentrować się!
Zabezpieczyliśmy ją.
Ruletka, zgłaszam się. Budynek jest nasz.
Odbezpieczyć broń, ludzie! Bądźcie gotowi!
Tak jest, sir.
Ta jest.
Zrozumiałam.
Ej, panowie, czy tych kilka trupów ma was kłamać?
Tu ruletka. Wszystkie drużyny gotowe.
Tu Tabor! Atakują nas!
Turysta, zgłaszam się. Atakujemy nieprzyjaciela.
Tu rakieta. Straciliśmy dwa pojazdy.
Proszę sprawdzić punkt Janki. Stacja zabezpieczona.
Atakują nas!
Turysta, zgłaszam się. Trafiamy ich. Tu turysta. Straciliśmy jeden pojazd.
Proszę sprawdzić punkt Bravo. Rotki bronią pozycji.
Turysta, zgłaszam się. Rozpoczynam atak.
Proszę sprawdzić sektor północny. Wrogowie zneutralizowani.
Tu Tabor! Jesteśmy pod silnym ostrzałem! Okej, w porządku, dobrze.
Rakieta, zgłaszam się. Na pozycji. Czekamy na rozkazy.
Proszę sprawdzić punkt Yankee. Rotki bronią pozycji. Proszę sprawdzić oddział 6. Są zagrożeni. Proszę sprawdzić sektor północny. Wrogowie zneutralizowani. Widzimy pluton strzelców Enforcers. Sektor centralny. Trwa atak laserem uderzeniowym.
Tak jest, wyruszamy.
Tu kareta. Jesteśmy rozbici, sir. Potrzebujemy ewakuacji.
Proszę sprawdzić oddział 6. Nakazałam ewakuację. Proszę sprawdzić punkt Sierra. Rotki bronią pozycji. Proszę sprawdzić punkt Sierra. Stacja oznaczona jako wysunięta SL. Jednostki wchodzą na teren bitwy. Osiągnięto maksymalną liczbę oddziałów. Proszę sprawdzić oddział 3. Zostaną zmiażdżeni.
Tu tabor! Potrzebujemy pomocy! Co z naszą ewakuacją?
Nie tak to sobie wyobrażałem.
Na pomoc! Ewakuujcie nas!
Proszę sprawdzić oddział 3. Prosiłam o ewakuację.
Tu śmieciarka. Załadowaliśmy rannych. Lecimy. Dorożka. Opuszczamy teren bitwy.
Tu tarcza. Zająć stację. Tak jest. Tak jest, sir. Wyruszamy.
Tu tabor! Przerwać ogień! Trafiacie swoich!
Koordynaty przyjęte. Tu śmieciarka. Ewakuacja udana. Wracamy do domu. Do domu.
Jednostki wchodzą na teren bitwy. Sektor północno-zachodni. Wrogowie zneutralizowani.
Mówi Odyn. Kombiaki gotowe do akcji.
Wróg jest w zasięgu wzroku, więc róbcie, co wam mówię, albo własnoręcznie.
Walec, zgłaszam się. Pojazdy w pełni sprawne.
Tak jest.
Widzimy saperów Enforcers.
Tu tarcza. Rozkaz. Wyruszamy.
Wózek, zgłaszam się. Wieziemy naszych do domu.
Wyruszamy.
Przerwać walkę. Tak jest, sir.
Mówi Scooper. Duchy na polu walki.
Tak jest.
Przerwać walkę. Tak jest, sir.
Sektor północny. Wrogowie wyeliminowani.
Tu taryfa. Lekko oberwaliśmy, ale wszystkie pojazdy w porządku.
Wrogi desant. Widzimy ważkę EC-22.
Zajęliśmy budynek. Tak jest, zabezpieczyć stację.
Tarcza, zgłaszam się. Mamy osłonę.
Udało się, Sar. Kolejna karba na naszych kolbach. Socjalizm słabo działa na polu bitwy.